Dzień dobry, nazywam się Ania Klimowicz.
Jesteś artystką, można powiedzieć, za twoimi plecami. Twoje dzieła, co na nich widzimy?
Tak, można <laughs> powiedzieć, że jestem artystką. Powiem tak, nie jestem przyzwyczajona mieć tyle czasu, co ostatnio z powodu pandemii <laughs> na swoją własną twórczość. Na co dzień zajmuję się, moja praca polega na konstrukcji dekoracji filmowych. Jestem malarką sceniczną i rzeźbiarką. Od 16 lat mieszkam w Hiszpanii. Teraz z powodu tej dziwnej sytuacji w mojej pracy jest dosyć skomplikowana logistyka, aby w tych obostrzeniach móc realizować wszystkie projekty. W związku z tym od ponad roku jestem w Polsce, tutaj w moich rodzinnych stronach, dlatego ta wystawa ma też dla mnie bardzo dużo znaczenie, bo to jest pierwszy raz w moim życiu, że mam wystawę w swoich rodzinnych stronach, wystawę indywidualną. Prace powstały w przeciągu ostatniego roku, są to moje ostatnie prace. Są one zdecydowanie inspirowane tym, co robię w pracy, czyli głównie chodzi o upływ czasu. To jest to, co najwięcej, rzecz, która najbardziej powtarza się w mojej branży, kiedy tworzymy dekoracje, które są świeżo skonstruowane, one muszą wyglądać realistycznie, muszą nadać wiarygodności samej akcji filmu. Więc musimy odtworzyć, imitować ten ząb czasu, który nadgryza każdą przestrzeń. I tutaj miałam luksus, miałam czas po prostu na zgłębienie tych wszystkich technik, które często pod presją czasu muszę wykonywać w samych dekoracjach. Przez rok czasu miałam swoją przestrzeń i właśnie przede wszystkim czas na to, żeby bawić się tymi technikami, które używam na co dzień w pracy, w swojej własnej twórczości.
Widzimy tutaj w galerii same twarze, można powiedzieć. Czyje są to twarze?
Głównie są to prace, powiedziałabym, takie automatyczne. Zaczynają się bez żadnego projektu. Większość z nich, powiem, bo to nie dotyczy wszystkich prac. Niektóre z nich są inspirowane konkretnymi fotografiami, które nie są moje, ale Zawsze jest to tylko jakaś doza inspiracji i później w jakiś sposób interpretuję rzeczy, które mnie zainspirowały. Więc niektóre z nich są faktycznie zaplanowane w jakiś sposób, ale większość z nich jest to dzieło jakiegoś przypadku, jest to dzieło zabawy, jakiejś alchemii, która się odbywa w tym czasie. I sama często jestem zaskoczona na sam koniec, kto się na tych obrazach pojawia, bo w rzeczywistości większość z nich jest zupełnie przypadkowa. To one powstają stopniowo. Pojawiają się pierwsze plamy, które gdzieś podpowiadają mi kolejny krok, a na koniec pojawia się jakaś twarz, która może komuś coś przypominać. A dlaczego twarze? Ogólnie w malarstwie moim własnym zawsze fascynowały mnie ludzkie uczucia, emocje. Nie potrafię się odważyć na to, żeby próbować imitować przyrodę, czy sama przyroda jest tak wspaniałym artystą, że nie odważyłam się na tematykę pejzażu czy martwych natur, bo po prostu zawsze czuję, że jest to gdzieś niewystarczające. Ale sam temat ludzkich emocji to jest dla mnie od zawsze najciekawszy temat do zgłębiania. I prace te mam nadzieję, że przede wszystkim właśnie mogą przekazać innemu człowiekowi jakieś emocje. Czy one są pozytywne, czy negatywne. Ważne, żeby cokolwiek przekazywały, więc o to w tym wszystkim chodzi.
Tutaj widzimy, że tworzysz na różnych materiałach. Najpierw je postarzałaś?
Tak. Ogólnie zawsze staram się wykorzystywać śmieci, nazywając rzeczy po imieniu. Są to wszystko, akurat w tym przypadku są to resztki z różnych budów, to są płyty regipsowe, które wylądowałyby na śmietniku. A dla mnie były inspiracją, bo same w sobie są już doskonałym materiałem, który już daje pole do popisu, żeby stworzyć efekt starego fresku, starej ściany. Celowo w pierwszej kolejności je troszeczkę maltretuję, <laughs> aby wyglądały, zanim jeszcze pojawi się jakakolwiek postać, one już mnie, coś mi same te plamy brudów zaczynają opowiadać i dopiero wtedy zaczynam opowiadać jakąś historię, która w sumie sama płynie gdzieś w jakiś automatyczny sposób. <laughs>
Jak długo pracowałaś nad tymi wszystkimi obrazami? Wcześniej wspomniałaś, że to rok, to faktycznie tyle trwało?
To znaczy powiem tak, ja myślę, że artystą się bywa, a nie jest zawsze. To jest, w moim przypadku to są takie ataki. Kiedy mnie bierze na malowanie, przez dłuższy czas znikam w pracowni, zapominam o jedzeniu, o piciu <laughs> i czasami nawet o porach na odpoczynek.
Ale zdecydowanie nie jest to cały rok poświęcony tym pracom. To jest właśnie efekt tych właśnie ataków takich, <laughs> w których może być tak, że przez jakiś czas zanurzę się w pracowni i powstaje i 5, i 10 prac jednocześnie, a później bywają takie okresy, kiedy nagle się po prostu pojawia taka twórcza pustka i trzeba po prostu najzwyczajniej w świecie ochłonąć. I wydaje mi się, że nie byłabym w stanie cały czas tego robić, więc są też inne rzeczy, inne sprawy w moim życiu bardzo ważne, którym też muszę poświęcić czas.
Wracając do twojej pracy zawodowej, bywasz na planach wielu filmów, między innymi Terminator. Jak wspominasz tamtą pracę?
Powiem tak, kocham moją pracę. Jest to na pewno, czuję się wielką szczęściarą, że w ogóle los dał mi taką szansę, że trafiłam na ten plan filmowy. Jest cała masa wspaniałych artystów, którzy nie mieli takiej okazji. U mnie to było wszystko dziełem przypadku. Praca na planie filmowym i w Terminatorze, i w całej masie innych filmów to jest zawsze jedyna w swoim rodzaju niepowtarzalna przygoda. To nie jest tak, bardzo mi odpowiada właśnie w pracy przy tym wszystkim wspaniała atmosfera, która tworzy się w całej grupie wspaniałych ludzi, artystów, niesamowicie utalentowanych ludzi, którzy pozostawiają swoje ego gdzieś poza studio i tworzymy razem wspólny projekt, który powstaje nie dzięki pracy pojedynczej osoby. Tam nie ma protagonizmu jako artysty. My realizujemy nie swoją wizję, wizję dyrektora artystycznego i musimy wszyscy razem stworzyć spójną całość, która później jest wiarygodna dla oglądających. I co bardzo mi się również podoba, to to, że kiedy praca jest dobrze wykonana, nikt na nią nie zwraca uwagi, dlatego że po prostu nikt nie kwestionuje tego, że jest to prawdziwe. Więc akurat ta część wydaje mi się najbardziej fantastyczna. Oczywiście Terminator była jedna z tych takich produkcji, w których oczywiście nie brakowało pieniędzy, mieliśmy fantastyczne warunki, było nas bardzo wielu artystów. Był taki moment, że wręcz był problem ze znalezieniem wystarczającej ilości ludzi specjalizujących się właśnie w konstrukcjach scenicznych i w ogóle we wszystkich branżach, bo to często w zasadzie poza branżą ludzie, którzy nigdy nie byli w środku, nie zdają sobie sprawy z tego, jaka masa ludzi w tym wszystkim uczestniczy. Ile skomplikowanych i często wydawałoby się niemożliwych misji, które mamy do ogarnięcia. Więc w Terminatorze zaczęłam w dziale wehikułów, gdzie musiałam stworzyć samochód protagonistę Forda Pickupa, który później musiałam stworzyć wizję starego samochodu, który wyglądałby jak stary, zapuszczony grat, zardzewiały, brudny, a później powtórzyć ten sam proces 11 razy, bo w filmie widzimy jeden samochód, a tak naprawdę jest ich tam 11. Oczywiście znowu tutaj podkreślam bardzo, to jest praca zespołowa. Ja nie chcę przypisywać sobie tych wszystkich rzeczy, które tak naprawdę są dziełem wielu, wielu artystów. I zaczęłam od wehikułów, później moja przygoda przeniosła się, zostałam zatrudniona już nie jako malarka, tylko jako rzeźbiarka. Byłam w Budapeszcie. Tam poprowadziłam dosyć już takie bardziej skomplikowane też dekoracje. Było bardzo ciężko, bardzo intensywnie, bardzo pięknie i to była mieszanka naprawdę bardzo wybuchowa. W zasadzie przez ten czas spędziłam tam, wydaje mi się, 3 miesiące, o ile się nie mylę. I tak naprawdę nawet nie widziałam Budapesztu, bo w zasadzie większość czasu spędzaliśmy jednak w studiach i próbowaliśmy ogarnąć rzeczy w rekordowym czasie ze zmianami, które zawsze są stałym elementem w nawet najlepszych produkcjach, bo to jest tak duża maszyna, którą trzeba jakoś ogarnąć, więc nie da się dopiąć wszystkiego na ostatni guzik, więc zawsze jest ten faktor zmian na ostatnią chwilę. I bardzo miło wspominam ten czas, z tym, że chciałabym tutaj zauważyć, że nie zawsze te produkcje, które mają najwięcej pieniędzy, najbardziej zapadają w serce. Mam całą masę też doświadczeń, równie ciężkich i często właśnie z braku pieniędzy przy tych mniejszych produkcjach jest dużo trudniej. Na pewno praca jest bardziej wyzywająca, jeżeli chodzi o sam poziom wszystkiego, bo brakuje często i materiałów, i ludzi, i ogólnie można by było to wszystko określić jako niewystarczająco i dodać absolutnie wszystko potem. Więc często, gęsto właśnie te filmy, które później niekoniecznie są może bardzo efektowne w samym kurikulum, ale te są właśnie, które tworzą najsilniejsze więzi i pozostawiają najcieplejsze wspomnienia. I często właśnie owocem jest później bardzo wartościowy film.
To jest tak, że dostajecie wykaz przedmiotów, jakie macie wykonać i na przykład szukacie rzeczy, potem te rzeczy dostosowujecie do tych scen?
Za to wszystko tutaj tak, trzeba by było uporządkować troszeczkę, jak to wszystko działa, bo ja przynależę do Departamentu Sztuki, na jego głową, czyli tym Bogiem wszechmocnym i który nam dyktuje wszystkie sprawy, jest dyrektor artystyczny, który jak gdyby ma swoją wizję, jak to wszystko ma wyglądać, jeżeli chodzi o scenografię, o estetykę samego tła. Departament Sztuki jest olbrzymim departamentem, w którym jest bardzo dużo różnych specjalizacji. I jeżeli chodzi o same te przedmioty, które się tam pojawiają, jest osoba, która jest odpowiedzialna na podstawie scenariusza i również rozmów z dyrektorem artystycznym znaleźć je, kupić. Z tym, że nie zawsze jest możliwe, żeby te przedmioty były idealnie takie, jak życzyłby sobie tego dyrektor artystyczny, więc czasami jest, przypuśćmy, nawet mebel za ciemny lub nie z takiego drewna, jakiego byśmy chcieli. W tym momencie wchodzi praca malarza scenicznego, który przekształca te wszystkie rzeczy tak, aby one były wiarygodne. Jeżeli jest zbyt nowy, musimy nadać mu wyraz jakiegoś właśnie tego upływu czasu, który znowu tutaj wracając do wystawy, czy coś postarzyć, czy po prostu zupełnie przekształcić i tu wchodzi nasza praca. Ale jeżeli chodzi o poszukiwanie tych wszystkich przedmiotów, również jest jedno stanowisko, osoba, która jest odpowiedzialna za te właśnie dostarczenie tych wszystkich przedmiotów.
Później jak się widzi te przedmioty na filmie, jest taka radość, że o, to ja zrobiłem.
Tak, to jest troszeczkę takie uczucie, jak ja akurat nie jestem matką i dla mnie to są właśnie moje dzieci. To jest często, ja nie potrafię być obiektywna, oglądając swoje filmy, swoje, nie moje, nasze, w których uczestniczyłam, dlatego że znam historię każdego przedmiotu, wiem kto co zrobił, widzę zmiany lokalizacji, chociaż w filmie często jest to kontynuacja tego samego miejsca. W rzeczywistości często są to zupełnie rozproszone po całym świecie i po całej Hiszpanii, akurat w moim przypadku, miejsca. Więc dużo czasu mi zajmuje, żeby faktycznie odebrać odpowiednio film w taki sposób, żeby było to dla mnie wiarygodne. Ale zdecydowanie tak, zwraca się uwagę, pamięta się wszystkie anegdoty, wszystkie komplikacje, żeby to wszystko wyszło. Często są to rzeczy robione na ostatnią chwilę, więc i Zawsze gdzieś wydaje nam się, kiedy oddajemy pracę, wydaje nam się, że można było to zrobić jeszcze lepiej niż jest zrobione i później, kiedy widzimy fantastyczną pracę ludzi od montażu, od oświetlenia, cała masa innych specjalistów, którzy dołożyli do tego swoje 5 groszy i wszystko to razem zmontowane na filmie często zaskakuje i przerasta nasze oczekiwania i to jest fantastyczny moment. Kiedy oglądamy po raz pierwszy, zawsze mamy taką projekcję filmu, zazwyczaj spotykamy się wszyscy przed premierą, kiedy oglądamy po raz pierwszy nasze dzieło. Jest to moment, kiedy wszyscy raz, że cieszymy się, że po raz kolejny się widzimy, ale to jest moment wielkich wzruszeń i wtedy tak naprawdę widzimy, co razem zrobiliśmy. To jest fantastyczne.
Okres pandemii pokrzyżował twoje zawodowe plany, zostałaś tutaj w pobliżu Złocieńca. Co robisz na co dzień?
Na co dzień głównie, bynajmniej dopóki nie nadeszła zima, spędzałam czas w lesie. <laughs> Tak najbardziej stęskniłam się przez te lata za naszą wspaniałą, bujną, szczodrą, zieloną przyrodą. Czuję się szczęściarą, że pochodzę z tak fantastycznych rejonów, które są jeszcze i czyste, i w tej chwili samo środowisko się niesamowicie odbudowało. Pojawiły się żubry, wilki, które w ogóle fascynują mnie, bo w czasach mojego dzieciństwa, kiedy jeszcze tutaj mieszkałam, było na pewno dużo gorzej pod tym względem, więc mamy tutaj jedną rzecz, która na pewno jest dużo lepiej niż była. Więc to jest mój główny sposób spędzania czasu tutaj, a oprócz tego oczywiście właśnie moja pracownia. Pracownia to jest mój taki szczęśliwy świat. I też dzięki temu, że zaczęłam tworzyć tutaj gdzieś to dziwne uczucie, bo wrócić po 16 latach tutaj i kiedy nie miało się zamiaru tak naprawdę na taki czas tutaj zostać, jest też dosyć dziwnie było się na początku odnaleźć, bo przede wszystkim to poczucie takiej samotności. Wszyscy moi przyjaciele, ludzie, z którymi najwięcej czasu spędzałam, pozostali w Hiszpanii lub w ogóle po całym świecie gdzieś porozrzucani. Brakowało mi tego, ale w momencie, kiedy zaczęłam po prostu wychodzić też i na jakieś pierwsze wystawy, również uczestniczyłam w plenerze malarskim w Pałacu w Siemczynie. Poznałam fantastycznych ludzi, Gina Malinowski ze Stacji Kultura, która w zasadzie wyciągnęła mnie troszeczkę z mojej pracowni na świat. I to był taki moment, kiedy nagle ta samotność zupełnie zniknęła, bo po prostu okazało się, że jest tutaj cała masa równie wspaniałych ludzi, którzy nagle zaczęli się pojawiać też. I teraz Dzisiaj jestem bardzo wzruszona, bo nie spodziewałam się też z tak ciepłym odbiorem mojej wystawy, że tak dużo ludzi będzie zainteresowanych i że tak dużo ludzi tak bardzo ciepło mnie tutaj przyjęło, więc jest to na pewno bardzo ważne <laughs> dla mnie wydarzenie.
Wiesz, jak długo jeszcze zostaniesz tutaj na Pojezierzu Drawskim?
Na pewno jest tutaj mój dom, więc zawsze będę tutaj wracać, zawsze będzie to dla mnie mój dom. Mam nadzieję, że wkrótce będę mogła z powrotem być aktywna zawodowo. W tej chwili czekam na projekt, który ciągle jest przesuwany. Mam propozycję pracy w Dubaju tym razem, pół roku z fantastyczną ekipą, jednych z najlepszych. Naprawdę nie wiem, czy nie pojawiałam się tam przez przypadek, ale <laughs> lub jakąś pomyłkę, bo do tej pory nie dowierzam, że taka fantastyczna ekipa chce mieć mnie w swojej grupie. Z tym, że no, wyjazd miał być 10 stycznia. Teraz z powodu tego wredniejszego szczepu, który pochodzi z Anglii, niestety Anglików nie chcą tam do września bynajmniej, więc projekt jest zawieszony i nigdzie się na razie stąd nie ruszam. W zasadzie w tej chwili nie robię planów. Staram się jak najlepiej wykorzystać każdy dzień, nie zastanawiać się, co będzie, bo można naprawdę popaść w depresję, tak nazywając sprawę po imieniu. I jak najlepiej wykorzystać ten czas, który jest tutaj, więc robić to i korzystać z tego, za czym zawsze tęskniłam, kiedy faktycznie nie miałam tego czasu i kiedy byłam daleko, więc wszystko super.
Wracając jeszcze do branży filmowej, ona całkowicie się zatrzymała przez tą pandemię?
Nie, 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 nie. To nie tak, że całkowicie się zatrzymała. Tutaj akurat mnie dotyczy to, że ja wylądowałam w tym momencie w Polsce, więc dochodzi jeszcze tutaj przemieszczanie się samo w sobie jako tako. Nadal się kręci, robi się filmy w bardzo ostrych obostrzeniach, jeżeli chodzi o higienę, warunki pracy, ludzie muszą pracować w maseczkach, chociaż w zasadzie ja zawsze w maseczce tak czy siak bardzo dużo czasu spędzałam, bo często wymaga to po prostu bezpieczeństwo pracy. Często też się zdarza, że niektóre projekty są zawieszane na jakiś moment z powodu jakiegoś zakażenia, ale ogólnie dają radę i to robią, z tym, że na pewno bardziej się w tej chwili skupiają na poszukiwaniu techników, którzy są na miejscu, żeby ograniczyć jednak ten czynnik przemieszczania się, umieszczania ludzi w hotelach. I jak najbardziej dalej się robi i jest ciężko, ale my jesteśmy twardzi, także dajemy radę.